Dzień dobry, dzień dobry. <laughs> Witam Was serdecznie i pozdrawiam. Taki maluch. <laughs> Taki maluch. Chodzę sobie siódma rano <laughs> i ja sobie chodzę, oglądam, czy tu nie ma jakiegoś, gdzie są miejsca. Oczywiście na tych moich, ale jedno znalazłem takie, co nie myślałem, że tam będą smardzyki, a jednak były. Zobaczcie, jak ładnie rosną. Przepięknie. <laughs> Piękniusie. O, moment, muszę powolutku tu chodzić. Piękniusie. Ares, zostań. Zostań, Ares. No. Ładne, co? Też mi się podoba. Zobaczcie. Tu poszukam sobie jeszcze, czy nie ma gdzieś hmm, pochowanych. Ale powiem wam, myślałem, że jest mniej, ale widzę, że coraz, coraz więcej ich się pokazuje. Czyli ten rok będzie taki raczej udany dla smardzów, bo jest mokro. Hmm, w miarę ciepło teraz się zrobi. No to, no to myślę, że będą rosły. <laughs> Dobra, ja lecę dalej. Pochodzić, pospacerować, popodziwiać tą naszą polską przyrodę. No i zobaczymy, co tam dalej będzie się działo. A ja się z wami nie przywitałem. <laughs> Witam i pozdrawiam was serdecznie. Ja tu muszę się przeciskać przez takie, widzicie, <laughs> barzoły. O, nie jest tak łatwo tu chodzić, ale muszę sprawdzić po prostu, jak już idę, to sprawdzam prawie każde miejsce, gdzie mogą być smardze. No ja przy okazji oczywiście rzucę okiem, czy śmieci nie ma. <laughs> To już potem zrobię zdjęcie, bo teraz wiecie, często zapominam po prostu o tych miejscach. To robię teraz, wpadłem na taki genialny pomysł, <laughs> że to robię sobie zdjęcie. <clears throat> No i potem jak sobie zdjęcie zobaczę, gdzie są śmieciuchy, to już to zaraz przypomnę i mogę tam iść w te miejsce posprzątać. Dobra, lecimy dalej. Zobaczyć, czy jeszcze czegoś nie ma. Piękniusi. Ładny. O, widoczek zjedzony. Chyba go dopadł jakiś ślimak. <laughs> Zobaczcie, jakie piękności. Ach, piękne są. Patrzcie, jakie duże. Tu, tam i tam. I tam jeszcze jeden jest. Piękne. A tu pod takim drzewkiem trzy się chowią. Jeden, dwa i tam trzeci. <laughs> Stoją sobie pięknie. <laughs> Fajnie. Drzewko, zobaczcie, jakie drzewko. Takie. Zobaczcie, po jakich ja borzołach chodzę. <laughs> Ale tu nie ma smardzy. No niestety. Tu nie ma. Ale tu jest chyba jakieś wysypisko, coś mi się wydaje. To jest taka dziura. Idę tu zobaczyć. Ares, chodź tu do mnie. <laughs> Jasne, że tak. Masakra po prostu. Gdzie ja tu przyszłem, to ja nie wiem. Zobaczcie. Ares. Kurde. Nie wiem, czy tam zejść. Zobaczcie, to jest po rolnikach. Po nawozach tych sztucznych. A tu patrzcie. Tam są same pola wokoło. I sobie tu folioki rzucają. Wiecie co, ja tam pójdę na dół. Zobaczę, czy to jest stare, czy to jest nowe. Hmm. To jest wszędzie tego pełno. Gdzie ja tu znowu przylazłem, to ja nie wiem. Normalnie mnie tu tak ciągło w tej okolice. Mówię, no kurde, idę. <laughs> A tu, tu po prostu jest jedno wielkie, zobaczcie, śmieciowisko. Musztardowa. Chodź tu, Ares. Pęknięta, jasne, że pęknięta. Szkoda, bo bym ją wziął. Tu złomiki są, widzę. Hu, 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 hu. Te smardzy nie widać. Zobaczcie, jakie tu pola są. Widzicie? Tam las. <laughs> A tu pola. A tu śmieciowisko. Masakra. Dobra. Ares, powolutku. Zejdziemy tu na dół. Zobaczymy, jak to wygląda. Co tu w ogóle się dzieje. Tu też jest jakaś dziura. Tam chyba płyty azbestowe są. Tak mi się wydaje. Idziemy zobaczyć na dół.
Musiałbym to przeczytać, z którego to jest roku. zero trzeci, jedenasty, dziesiąty. dwa tysiące jedenasty? Hmm. Trudno powiedzieć. Idziemy w te, w te inne miejsce. To jest jeden wielki syf. Co ja tu widzę? Muszę tu przejść, bo na skarpie widzę. Ach, te suche to mnie tu. Opona jest też jakaś tu. Chyba tu widzę. Wiecie co to? Kałamarz. <laughs> Jasne, jeszcze z nakrętką. Tak mi się wydaje. Już trochę taka nijaka. Ale ogólnie nic no, wezmę do artefaktów. Idziemy tam. Ares! Kurde, ile tu jest szkieł, ja się boję chodzić z psem. Idziemy tam zobaczyć, co tam się dzieje. A, moment. Bo muszę tu jakieś się inaczej przecież. A, dobra, jakoś tu damy radę. Co to są za słoiki? To jest taki słoik jakiś z taką pokrywką metalową. Chyba stary. Tak mi się wydaje. Ech, ale zostań. Kafle. <laughs> Jakoś tu wejdziemy. Zobaczymy, co tu jest. Ale jest tak, powiem wam. Umywalka, słoiki. A to co to jest? A to chyba był znicz, no nie? Nawet nie jest pęknięty. Tak mi się wydaje. Ładnie. Lampka jakaś z tego by była świetna. Tu jest też znicz. Ładny, stary. Pewno stary. Co to tam jest napisane? Nie mam pojęcia, powiem wam. Jakiś jest Trosiu. Nie wiem. A tu nie ma nic, ale ten jest ładny. Szkieł pełno. To jest góra z jakiegoś właśnie. Mm. I tu powoli chodzić, bo tu jest strasznie dużo umywalek. <laughs> Rury. O, jaka ciężka. O, ja cię kręcę. Złomik. No i znowu te nawozy. Zobaczcie. Ha. No dobra, idę stąd. Zrobię zdjęcia.
I uciekamy, bo to nie ma sensu. Co to za ceramika w ogóle jest? O, aluminium. Są tu jakieś symbole? Nie. Taka nietypowa. Kolor ma nietypowy. Bo ten kolor też nietypowy. Do słońca jest. Zobaczcie. Widzicie? On przebija. Ha. Taka inna, no. Ładna. Tak ogólnie to powiem wam, że bardzo ładna. Patrzcie, przebija słoneczko przez to. He? Muszę coś wymyślić, <laughs> żeby coś z tego zrobić. A przez to też przebija? No, no też jest, patrzcie, cień idzie. Mhm. Można by było tu wybrać parę takich ładnych. Coś z tym zrobić. Bo naprawdę są bardzo ładne. Te kolory takie inne. O, a jest tu tego sporo. Jest czym wybierać. Ha, dobra, idziemy dalej. Ares. Powiem wam, chodzę w takich miejscach, gdzie jeszcze nie byłem. Mm. No i jedynie takie coś znajduję. <laughs> Sprawdzam, widzicie. O, normalnie to, gdzie by człowiek nie wlazł, to śmieciuchy. Ale sprawdzam po prostu, czy gdzieś tu jeszcze smardze nie rosną. <laughs> Dzisiaj taki wypadzik smardzowy, grzybowy. Powinny tu rosnąć. A nie ma, powiem. Chodzę, rozglądam się. Są tereny takie podmokłe. Hmm. Takie w sam raz dla smardzyków. Ale nie ma. A idziemy jeszcze tam. Kawałek tam zobaczyć. Może tam coś znajdziemy. <laughs> A jak nie, to na dzisiaj mi starczy. Już mam tyle w nogach, że ojej. Dobra. Ares! Ares! Gdzie on tam poleciał? No ale wiecie co? Znalazłem. Patrzcie, jaki piękny. A tu jest drugi obok. Ale tylko dwa. Hmm. Pójdziemy dalej, może jeszcze coś znajdziemy. Takie fajne miejsca tu są, a tak mało tych smardzy. <laughs> No, cieszę się, że w ogóle tu coś znalazłem. <laughs> Te dwa to już jest fajnie. No, to już jest fajnie. Dobrze, niech sobie tu rosną. Widzicie, Tu jest brzoza. Też. Hmm. No fajnie, fajnie. Może jeszcze coś znajdę. Ech, ale już mam dość dzisiaj tego chodzenia. <laughs> Jak zobaczyłem te śmieciuchy tam, to po prostu się przeraziłem. Już mi się odechciało po prostu chodzić. Ale mówię, ach, jadę jeszcze w parę miejsc zobaczyć. Pochodzimy jakieś takie tutaj gdzieś. No i, i widzicie, jest jakiś efekt, jest. Ale chyba tam widzę coś z daleka. Wiecie co? Ale zostań. Tak mi się wydaje. Tu nie ma nic. Patrzcie, tu trzeba tak powoli chodzić i sprawdzać. Jest. Chyba trochę objedzony, tak mi się wydaje. Ale jest. Zobaczcie. No, chyba ślimaki go, które <laughs> Obie, objadły go. No dobra, tu nie widzę, już się rozglądam, ale nie widzę nic. Dobra, idziemy jeszcze. Myślę, że jeszcze coś, choćby jeden czy dwa. Ładny. Idziemy dalej. Zobaczcie, jaki piękniusi. To już go ślimak je. Czekaj, ślimaku. <laughs> Niech sobie porośnie jeszcze troszkę. Ładny. Ten jest piękny. Duży. Zobaczcie. I tu jeszcze gdzieś widziałem. O właśnie. Taki piękności. <laughs> Ale jeszcze tu gdzieś widziałem. Rzuciło mi się coś w oczy. A, tu jest. O! A, ten jest taki mniejszy. A, ale ładny. Dobra. Jeszcze się porozglądam. Może coś akurat jeszcze coś znajdę. Dobra. Już nic nie znalazłem. <laughs> Szkoda, ale powiem wam, już mnie nogi zaczynają boleć. Starczy tego marszu dzisiaj. E, no i uciekamy. Widzicie, w takim lesie jesteśmy. Alex też już ma dość, język wywalony. <laughs> No, no i uciekamy. Było fajnie. No, trochę tam pokazałem wam. No, najgorsze to wiecie, bo grzybki ładnie się pokazuje, ale jak te śmieci, to jest katastrofa. No to trzymcie się i subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Jak się wam podobało oczywiście to, co robię, to. Ach, do następnego. Pa, pa. Trzymcie się zdrowo. <laughs>